Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wam wszystkim. Kolejny piękny tydzień nam się szykuje. Listopadowy, jesienny, dosyć ciepły. Mamy wtorek trzydziestego pierwszego tygodnia zwykłego, rok pierwszy. I mamy list do Rzymian. Zaczęliśmy część parenetyczną wczoraj. Pareneza, czyli jak mamy się zachowywać. Część dotycząca naszej moralności, naszego sposobu zachowania, yy, naszych wartości, tak byśmy powiedzieli. Także tutaj, kochani, od czego zaczynamy? Ano zaczynamy od tego, że Paweł nam określa, że my jako chrześcijanie z Chrystusem stanowimy jedno i jako Jego ciało my jesteśmy ciałem Chrystusa, więc stanowimy poszczególne części tego ciała, więc jeden od drugiego zależy. Też tutaj jedna z tych tajemnic naszej wspólnoty Kościoła jest taka, że ten Kościół to jest ciało Chrystusa. I my wszyscy stanowimy jeden organizm. Więc jesteśmy dla siebie nawzajem potrzebni. No i każdy w tym Kościele, tak jak to w ciele, każda część ciała ma swoją funkcję, tak samo w Kościele każdy ma swoją funkcję i każdy ma swoje zadanie. No i co? Jeden prorokuje, jeden wykonuje te czynności diakońskie, czyli służy, jeden jest nauczycielem, jeden upomina, jeden coś rozdaje, tak w wspólnocie, ktoś jest przełożonym i ktoś pełni uczynki miłosierdzia. Także każdy z nas ma jakąś swoją funkcję w Kościele. Paweł oczywiście wymienia część z tych funkcji, bo tych funkcji oczywiście i zadań jest o wiele więcej. I dalej to troszeczkę, kochani, przypomina dwunasty i trzynasty rozdział pierwszego listu do Koryntian, kiedy Paweł również w tamtym liście omawia, że każdy z nas ma jakieś swoje zadanie. No i właśnie spójnią wszystkich tych zadań i funkcji w Kościele jest właśnie miłość. Miłość, która to wszystko ożywia. To by było to. No i Paweł i w liście do Koryntian, i w liście do Rzymian pisze o tej naszej wspólnocie Kościoła, o tych naszych poszczególnych funkcjach. Pisze, że co? Miłość niech będzie bez obłudy. Także tutaj też o miłości jest mowa. Podążajcie za dobrem, wstręt do złego.
Bądźcie sobie życzliwi, jedni drugich wyprzedzajcie w okazywanie sobie czci. Być gorliwym, nie ustawać w modlitwie, w modlitwie, być płomiennego ducha. E, takie krótkie, byśmy powiedzieli, strzały, tak? Warto sobie od czasu do czasu to przypominać, tak? I też warto sobie przypominać, że co zapewnia e, tę gorliwość e, w pełnieniu służby Panu? A no właśnie ta miłość, którą mnie umiłował Chrystus, o której Paweł pisał w ósmym rozdziale tegoż właśnie listu do Rzymian. <clears throat> Także to, co Pawła napędza do działania, to przykład Chrystusa, który mnie umiłował i samego siebie za mnie wydał, tak? No i oczywiście postawa Boga Ojca, który mi wszystko ofiarowuje, co ma w sobie najlepsze. Przede wszystkim właśnie swojego Syna. To stąd pamiętajmy, żeby czerpać tę siłę do pełnienia swoich obowiązków. Przestrzegajcie gościnności, zaradzajcie potrzebom świętych, ee, błogosławić tych, którzy nas prześladują, błogosławcie, a nie złorzeczcie. No właśnie. <laughs> Zło dobrem zwyciężaj, chciałoby się powiedzieć, ale niedługo, chyba nawet w tym rozdziale, padnie to sformułowanie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą, płaczcie z którymi, z tymi, którzy płaczą. Jednomyślni mamy być. Oczywiście tę jednomyślność zapewnia nam Duch Święty, tak jak mamy w tych sumariach z dziejów apostolskich. Jeden duch, jedno serce ożywiało wszystkich. Oczywiście Duch Święty, tak? Ten, który mm, daje mi jedne pragnienia i innym. Jedno modli się we mnie, no i daje mi te same pragnienia. I wszystkim tym, którym ten duch jest udzielony. Także jedno serce, jeden duch <clears throat> nas ożywia, bo to jest właśnie Duch Święty. To On daje nam tę jedność. Moglibyśmy powiedzieć, że w Duchu Świętym mamy odwrócenie wieży Babel, antywieżę Babel w Duchu Świętym. Czyli właśnie jedność Ducha Świętego. Okej. Okay. Nie gońcie za wielkością, niech, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Okej. Czyli prawdziwe, tak? Pokorne, czyli prawdziwe. I drugie czytanie z Łukasza. Dalej jesteśmy z Jezusem na tej uczcie. O, tutaj kilka ciekawych rzeczy na tej uczcie się dokonało. Wybierali sobie pierwsze miejsca. Oczywiście yy, faryzeusze. Yy, był uzdrowiony na yy, spuchliny wodnej koleżka. No i właśnie teraz mamy Kolejny. Aha, no i kogo zapraszać na ucztę, tak? Żeby zapraszać ubogich, tych, którzy, których by nikt nie zaprosił i będę miał wtedy odpłatę w niebie. No i kolejny element z tej uczty. Jeden z biesiadników, no pewnie ucztując już, będąc w takim dobrym humorze, powiedział, no szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym, tak? No i Jezus opowiada, że te, te przypowieść, że no okazuje się, że wielu jest zaproszonych, ale to ludzie się wymawiają. Być może i tak jest, że ta uczta będzie wspaniała i to królowanie z Bogiem będzie super. Ale co z tego, jak ludzie tego nie będą chcieli? Bo się zaczną wymawiać, bo będą mieli fajniejsze rzeczy. Jeden se kupi pole, jeden kupi sobie jakieś pary wołów. I tutaj przypominam, że Żydzi orali pole dwoma wołami, tak? Parka wołów orała, dlatego pięć par wołów mamy tutaj. A jeden jeszcze się ożenił, dlatego nie może przyjść. No właśnie. No to kogo zaprasza yy, owy człowiek? No to mówi swojemu słudze, to zapraszaj wszystkich, których spotkasz na drodze. No i stało się tak, jak chciałeś, panie, ale jeszcze jest miejsce. No to wychodź na, na te zaułki, do tych wszystkich zakątków i sprowadzaj wszystkich, i chorych, i ułomnych, żeby ten mój dom się napełnił, tak? Bo żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. No i tutaj się okazuje pewnie też mały taki pstryczek w nos do narodu, który niegdyś był wybrany. No bo oni mieli i obietnice, i prawo nadane przez Boga, ale jednak Chrystusa nie rozpoznali, więc tej uczty nie skosztują. Ale kochani, dopóki żyjemy, to my możemy wybrać Pana Jezusa, słuchać Jego słowa, słuchać tego, co naucza, no i stawać się takim jak On. Dopóki żyję, to mam taką szansę. Także kochani, żebyśmy sobie nie pomyśleli, że właśnie o, piękna będzie uczta w Królestwie Bożym, ale kiedy Pan Jezus nas zaprasza na tę ucztę, to my zaczynamy się wymawiać. No to żeby tak nie było, no bo będzie lipa. I później już nie będzie czasu, żeby zmienić zdanie. Także kochani, wybierajmy to, co nam Jezus daje dzisiaj i już. To wszystkiego wam Bożego i narka. Siema.